Cześć, witaj na kanale Bliżej Miłosierdzia. Ja jestem Ignacy, a to jest kolejny podcast na naszym kanale. Ym, już od razu przechodzę do rzeczy. Dzisiaj będziemy rozmawiać y, na temat dzieciństwa duchowego. Ym, chodzi o to, żebyśmy się odnosili w wierze w stosunku do Pana Boga jak dzieci, a nie jak dorosła osoba. Ym, tak, <laughs> także dzisiaj właśnie temat takiego dzieciństwa duchowego względem Pana Boga. Ale zanim pójdziemy jeszcze, zanim, zanim pójdziemy w rozważanie w ogóle tego wszystkiego, to tak. Ogłoszenie co do cyklu świadectwa. Filmy z cyklu świadectwa będą pojawiały się w ostatnią niedzielę miesiąca. Jeżeli jeszcze coś będzie do ogłoszenia, to albo powiem tutaj właśnie na filmach, czy na podcaście, lub właśnie na naszych mediach społecznościowych będę o tym informował. Zaglądajcie na Instagrama, bo tam jest najwięcej. Um. I co? I lecimy w rozważanie. Więc dzisiaj krótki fragmencik z Pisma Świętego. Podam wam, sig- podam wam sygle, jest to Ewangelia według Świętego Mateusza, rozdział dziewiętnasty, werset czternasty, który brzmi tak. Lecz Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Hmm? A teraz zabieramy się za dzienniczek Świętej Siostry Faustyny i... Mm, jaki tutaj mamy numer? <laughs> trzysta trzydzieści dwa, więc kto ma dzienniczek, ten niech bierze go do łapy. E, taka informacja, że jeżeli ktoś nie ma dzienniczka e, w wersji papierowej, a może, a może inspiruje, e, lubisz Faustynę, e, w sensie takim, że lubisz czytać ją, słuchać jej zapiski, e, słuchać jej zapisków, e, to jest na stronie faustyna kropka p l jest dzienniczek w P D F-ie. Dzienniczek Świętej Siostry Faustyny, numer trzysta trzydzieści dwa. Słowa Jezusa. Chociaż niepojęta jest wielkość moja, lecz obcuję tylko z maluczkimi. Żądam od ciebie dzieciństwa ducha. Idziemy dalej. Numer dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Słowa Jezusa. Zawsze będę przy tobie, jeżeli zawsze będziesz dzieckiem małym i nie lękaj się niczego.
To tyle z czytania. I teraz może dla ciebie trochę głupia definicja, ale dobrze. Biorę ściągę do łapy. Jakie jest dziecko? I każdy sobie może, każdy może powiedzieć, jakie jest dziecko. Tylko od razu mówię, że nie wyobrażamy sobie dzieci dzisiejszych czasów. W sensie jakby ja nie mam nic do dzieci dzisiejszych czasów. Yy, tylko musimy sobie wyobrazić, tylko musimy sobie wyobrazić dziecko, dziecko jako dziecko, dziecko jako proste. Więc dziecko potrzebuje pomocy rodzica i ufa tylko jemu. To jest oczywiste i w tym przypadku rodzicem jest Pan Bóg. Dla dziecka liczy się miłość. Tylko miłość. Dziecko jest łatwowierne. Przykład na przykład świętego Mikołaja. Do pewnego wieku dziecko nie potrzebuje y, dowodów na to, że święty Mikołaj istnieje. Mam nadzieję, że mnie nie oglądają żadne dzieci. Ale no tak, no... I ta wiara dziecka w świętego Mikołaja, w świętego Mikołaja się odnosi y, do wierności w Pana Boga, do wierności Panu Bogu. Mm, tak. Dziecko potrafi uwierzyć w coś bardziej niż inni. To jest oczywiste. Dziecko jest konkretne. I to jest coś. Dlatego, że o co chodzi? Dziecko, y, dziecko potrafi powiedzieć, co mu się podoba i co mu się nie podoba. Dziecko nie boi się ukrywać swoich emocji. Chce mu się płakać, płacze. Potrafi tupnąć nogą przed mamą i potrafi powiedzieć: mamo, mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to. Boję się. Jest mi przykro. Dziecko jest takie, że potrafi takie coś powiedzieć. I Panu Bogu na tym zależy, żebyśmy my przed Nim nie mieli maski. Panu Bogu zależy na tym, żebyśmy, żebyśmy właśnie byli przed Nim sobą, że właśnie byśmy, żebyśmy byli przed Nim konkretni. Panie Boże, nie podoba mi się to. Nie rozumiem tego, w ogóle tego nie rozumiem. Nie rozumiem tego cierpienia, które Ty mi dajesz. Nie rozumiem tej dzisiejszej sytuacji. Yy, ja tego nie rozumiem i mi się to nie podoba. Pomóż mi w tym, bo nie podoba mi się to. I może myślisz, że tak przed Panem Bogiem nie należy stawać, ale właśnie tak, dlatego że dziecko jest konkretne i powie, co mu się podoba i co mu się nie podoba. Pan Bóg chce nas znać i, i ktoś może powiedzieć, no że tak, że, że Pan Bóg, yy, że Pan Bóg jest taki ostry i tak dalej i my mamy, i my mamy przed Nim tak stawać yy, bez maski yy, i że, i że jak my możemy Panu Bogu yy, mówić o swojej codzienności, skoro Pan Bóg tak naprawdę, skoro jest wszechmogący, yy, to po co my musimy Mu mówić, jak się czujemy i w ogóle, skoro Pan Bóg o tym wie. Ale Pan Bóg chce usłyszeć to od nas. I właśnie często tak jest, że ja często się zastanawiałem, że właśnie po co, po co ja y, mówię Panu Bogu, jak mi minął dzień i w ogóle jak się czuję, skoro Pan Bóg o tym wie. No ale właśnie dlatego, że Pan Bóg chce to usłyszeć od nas. Dalej zaglądam w ściągawkę. Dziecko potrzebuje chwili, a zrozumie, że zrobiło źle. U mnie jak byłem mały, jak byłem jeszcze dzieckiem, teraz też jestem dzieckiem, ale chodzi o to, że jak byłem taki mały jeszcze, jestem niskiego wzrostu, ale wiecie, o co mi chodzi. Dziecko potrzebuje chwili, a zrozumie, że zrobiło źle. U mnie się to idealnie daje jako przykład, jak byłem mały. Dziecko pozwoli sobie wytłumaczyć. To się idealnie przekłada po tym, jak zrozumie, że zrobiło źle, to później od razu już pozwoli sobie wytłumaczyć, że tak nie powinien się zachować. Czy stanąłeś kiedyś przed Bogiem jak dziecko? Dlaczego mamy stawać przed Panem Bogiem jak dziecko? Dlaczego? Dlatego, że dziecko jest proste, pokorne i dlatego, że to, co wymieniłem powyżej przed chwilą, to właśnie dlatego mamy stawać przed Panem Bogiem jak dziecko. I Pan Bóg nie chce, żebyśmy w swojej wierze, jakby to powiedzieć, byli dorośli. Że Panie Boże, yy, mam problemy, mam problemy. Podaję przykład, że mam tutaj problemy finansowe i w ogóle nie wiem, jak ja to ogarnę, tam szefowa mnie tam w pracy co chwilę gania, ja już w ogóle nie nadążam, muszę dzieci tutaj odebrać, dziadkowie y, są na wyjeździe, nie mogą się teraz dziećmi zaj- zajmować, jak ja mam to ogarnąć? Y, dlatego Ty mi, Panie Boże, w tym pomóż, żebym ja dała radę. A Pan Bóg chce słyszeć od nas z taką całą szczerością, z takim oddaniem się, takie coś.
Boże, znasz moją biedę. Sam nie podołam. Jestem Twoim dzieckiem. Jestem dzieckiem słabym. Jestem Twoim dzieckiem. Pomóż mi. Proszę Cię, pomóż mi. Z Tobą się wzbogacę. Z Tobą będę mieć więcej siły. Chcę przejść cierpienie z Tobą. Chcę przejść ten trudny czas z Tobą, bo jestem Twoim dzieckiem. I jeszcze raz powtórzę pytanie. Czy stanąłeś kiedyś przed Panem Bogiem jak dziecko? Wzorując się mm, tą definicją, jakie jest dziecko. Pomyśl sobie dzisiaj nad tym, że właśnie sam sobie rozważ definicję, jakie jest dziecko na swój własny sposób i przerzuć to na swoją wiarę. I zapytaj się samego siebie, czy stanąłeś kiedyś przed Panem Bogiem jak dziecko i po co mam tak przed Nim y, się zachowywać? Jak dziecko. Jak dziecko. Się powtarzam, no ale muszę, żebyś to właśnie zrozumiał, że jak dziecko. Podałem właśnie przykład, na przykład takiej historii, właśnie jak się powinniśmy odnosić do Pana Boga. Ale żeby y, trochę uciec od takiego tematu duchowego, to powiem wam historię. Jest dziadek i jest wnuczka. I oni sobie siedzą. I wnuczka mówi: dziadku, pomodlimy się do Marysi. A dziadek mówi: dziecko, do jakiej Marysi? O co ci chodzi? Do jakiej Marysi? Jest jakaś święta Marysia? A wnuczka mówi: no do Maryi, przecież to Marysia jest. I ty, jakie to jest piękne, prawda? Czy Maryja się nieustannie chce za nami yy, stawiać? I czy powiedziałeś kiedyś do Maryi: Marysiu, nie daję rady. Pomóż mi, nie rozumiem tego, co Pan Bóg ode mnie chce. Marysia liczy na ciebie. I elo. Dla mnie to jest takie piękne. Ale jeszcze druga historia, moi drodzy. Otóż Jest wystawienie Najświętszego Sakramentu, jest rodzeństwo, jest brat i siostra. I na tej adoracji było osobne błogosławieństwo Najświętszym Sakrament, Najświętszym Sakramentem, czyli y, ksiądz osobno y, błogosławi każdą y, osobę. Osobno. No i gdy przychodzi kolej tej dziewczynki, musimy zaznaczyć, że dziewczynka y, była chora. Bez tego nie zrozumiemy historii. Dziewczynka była chora. No i przychodzi kolej tej dziewczynki, by ksiądz pobłogosławił ją Najświętszym Sakramentem. I gdy ksiądz odszedł, zaczął błogosławić inną osobę, to jej, <clears throat> to jej brat do niej mówi: i co? I co? I zostałaś uzdrowiona? Zostałaś uzdrowiona? A ona z takim załamaniem mówi: nie. A wtedy jej brat wstaje i mówi głośno: poczekaj, powiem wszystko twojej mamie. I księdza natch- coś takiego natchnęło, żeby się wrócił i jeszcze raz pobłogosławił dziewczynkę. A dziewczynka została uzdrowiona. Została uzdrowiona. Niezwykłe. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że was nie przynudziłem. Rozważcie sobie dzisiaj sami, jeżeli będziecie mieli czas, właśnie temat tego dzieciństwa ducha. Uwierz mi, że Panu Bogu na tym bardzo zależy. Także to by było na tyle, kochani. Trzymajcie się. Cześć. Z Bogiem!